Hi! Wczoraj nagrałam film, który miał wlecieć dzisiaj. Dosłownie nagrywam ten film w dzień publiku, bo nie było nic słychać na tym filmie. Mam nadzieję, że teraz mnie słyszycie. I muszę dzisiaj nagrać. A miałam dosłownie 20 minut materiału i to był tak zawalisty film. I dosłownie nie było nic słychać na tym filmie, bo zepsuł mi się dźwięk cały. Bo miałam nawet mikrofonik, ale później go rozdupcyłam. To tak, tutaj leży Majki, śpi sobie. No i teraz musimy się ogarnąć. Pierw muszę się rozczesać, bo nie muszę na siebie patrzeć. Dobra, w miarę git jest. I dosłownie która jest godzina? 9:04. Ja o 13:30 idę po moją koleżankę. Boże, ja nie mogę, jaka ona jest słodka! Misiu! Dobra, trzeba się ubrać, ale nie wiem, jaka jest pogoda, więc sprawdzę. 16 stopni to dużo? Majki. A w sumie ona nie wie, bo ona ma całoroczny strój, więc jestem goła i wesoła. Tak, jestem goła i wesoła. Patrzcie tu. Jestem goła i wesoła. Jestem goła i wesoła. Tak? A, jaki mój piękny. Jestem goła i wesoła. Anna też mi przed chwilą tak zrobiła. Misiu, daj łapę. Przywitaj się z widzami. Ona też ma swojego Instagramka razem ze swoją siostrą. Wpadajcie na jej Instagramka. Bajka, pokaż łapką. Tutaj będzie jej Instagramek, tak. Zmieniłam im nazwę, bo chciałam wejść na live'a, ale z mojego konta nie mogłam, bo mnie wyrzucali. Dobra, sobie po co ja mam się tłumaczyć? Wyrzucało mnie z live'a z mojego konta, więc weszłam z ich konta, ale ktoś by się skapnął, znaczy wyrzucali oni mnie z live'a. I zmieniłam im nazwę na nieznajomych, ale zaraz im zmienię znowu na tą starą nazwę. Tak, misiu? Ona lubi swojego Instagrama, bo one mają wspólne konto, bo stwierdziłam, że po co mam im robić dwa osobne konta, skoro mogę im zrobić jedno wspólne i po prostu jeden post będzie taki, drugi taki, jeden wspólny, beknęłam. Wczoraj byłam w galerii na filmie i kupiłam takiego zarąbistego chaina. To jest Joker? Choker. Choker. On jest taki z różyczkami. On jest przepiękny, już go mierzyłam. I kupiłam sobie takie wałki. Ich jest chyba 16 w zestawie. Tylko są różne rozmiary. Przełożyłam je do takiego pudełeczka. Ich jest... Są różne. I zapłaciłam za te dwie rzeczy 5 zł, bo są takie przeceny, że ten choker kosztował złotówkę, rozumiecie? To złotówkę. A wałki kosztowały 4 i nawet jest tam taka mała prostownica, ale jak sprawdzałam jej testy, to nie wychodziła niby za fajnie. Ubieramy się!
Nie wiem, czy 16 stopni to dużo, okej? Nie wiem, czy mam założyć długie spodnie, krótkie spodenki. Nie wiem, po prostu dajcie mi spokój. Mam wrażenie, że jak gadam do tej słuchawki, bo gadam teraz do słuchawki, bo jak mówiłam, rozdupcyłam mój mikrofon. Na poprzednim filmie też gadałam do słuchawki, ale zamówiłam sobie mikrofon i on był tu jakby. I ja biegłam i on mi upadł i się roztrzaskał i tam jeden kabelek wyleciał i myślę, że już go się nie da naprawić, więc muszę kupić nowe. Dobra, ciężkie wyzwanie przede mną. Robiłam sobie wizualizację, czy czerwony będzie pasował do biało-brązowego i nie wiem. To jest wizualizacja mojego outfitu. Nie no, dobrze chyba to wygląda. Boże, widać moje stopy. Chyba pasuje, nie wiem, ocencie sami. Ja w lato w ogóle rzadko noszę skarpetki, bo w lato mi się bardzo pocą nóżki i zawsze mam takie mokre te skarpety. Ja albo w lato chodzę w kroksach, albo w sneakersach, które nie obcierają mnie, bo mają takie fajne wkładki. I po prostu, no mają te plasterki napięte i one mnie nie obcierają. I w ogóle ja często <laughs> sobie zdejmuję gdzieś buty, więc dla mnie to jest bez sensu, żeby zakładać skarpetki. Ja je zostawiam na zimniejsze dni. Miałam iść dzisiaj do szkoły, ale nie poszłam. I mam to gdzieś. Bo dosłownie dzisiaj mamy tak, WF, zastępstwo zamiast polskiego wychowawczą, dwie lekcje następne mamy odwołane i religię ostatnią, nie? To mamy dwa okienka w środku plus zastępstwo, czyli tak naprawdę mam dwie lekcje, więc nie poszłam. Dam wam sposób na szybkie loki. Mamy takie coś, jakby w środku już nie ma tego płynu, bo już zużyłam i po prostu nalałam do tego wody. Moja sąsiadka się na mnie patrzy. Nalałam do tego wody. W sensie to jest po prostu puste opakowanie, takiego z psikiwacza musicie mieć. Dzień dobry, misiu. I wałki i suszarkę, jak chcecie na szybko. Dobra. Spsikujemy włosy obficie, tak żeby nie były mokre, ale żeby były wilgotne. Nie wiem, czy było słychać. <laughs> Już widać, że te włosy są wilgotne. I po prostu musimy wyglądać, jakby przed chwilą padał deszcz. Rozkminiłam już te wałki i tak bierzemy po prostu wałeczki, ale możecie też takie papiloty normalne, albo taki owałek. Ja mam dwa, ale chcę sobie zrobić na wałki, bo je wczoraj kupiłam, no nie. Teraz nie będzie mnie słychać, bo potrzebuję dwóch rąk. Kosmyk włosów, na przykład grzywkę. Z wałka zdejmujecie to.
I robimy obkręcanie ziemskie. Jak już mamy tak, to trzeba zrobić, kurde, tak o, to żeby to kliknęło. O, mi kliknęło. I to będzie spadało, no bo wiadomo, bo to są takie wałki, wałki. I po prostu robimy to na całej głowie. Kto woli, możecie zrobić sobie tylko na grzywce albo tylko na głowie, ale ja chcę zrobić sobie na całych włoskach, bo mi się wyprostują. Znaczy ja mam kręcone, ale przedwczoraj miałam prostowane i po prostu no. Dobra, już mam <laughs> wszystkie wałki, nie mogę z tego, jak ja wyglądam. Bo w tym wałku, tym długim, który wam przed chwilą pokazywałam, tym wyglądam jak Kleopatra. Dobra, teraz po prostu trzeba uruchomić suszarkę i tak wysuszyć to wszystko. Ściągamy wałki i to gotowe. Chwila prawdy. A. Ale się zakręciło. Teraz wszystkie. Pewnie nic się nie zakręciło, bo nie chciało mi się trochę tego suszyć. Dobra, najwyżej. No, zrobimy to jeszcze raz. Mam jeszcze 3 godziny, aby odebrać koleżankę, więc to może schnąć na powietrzu. Yo, zjem sobie kanapkę z czekoladą. Yo. <laughs> Wczoraj robiłam lemoniadę, to dzisiaj też zrobię. Już nie ma, bo wszyscy domownicy wypili. Są dwa plasterki cytryny, raczej je zostawię i kilka mięt, listków mięty i raczej wrzucę świeżą, ale teraz robimy na nowo. Dla ludzi głupich potrzebujemy cytrynę. Troszkę wrzątku, miłości i cukru. Trochę wrzątku, żeby cukier połączył się z tą cytryną i żeby cukier się rozpuszczał. O Jezus Maria. Wyciskamy cytrynę, bo ja już mam kilka plasterków w środku cytryny i po prostu ona się musiała połączyć z tym cukrem. I teraz jeszcze dodaję to. Taką wyciskaną i drugą połowę. Naprawdę wyciskam tej cytryny bardzo dużo, jak widać, tryska mi wszędzie. I oczywiście miętka z mojego balkonu. Dodajemy tak. A co jak dodam wszystko? <laughs> Tak dosłownie. Dobra, dodam wszystko, ciul w to. <laughs> Jednak nie dodam wszystkiego, bo to będzie takie hało. I znalazłam truskawki w zamrażarce. Stwierdziłam, że może dodam tak jedną, żeby był taki posmak i żeby trochę chłodzić. Teraz idę dodać do tego zimnej wody filtrowanej.
I teraz jeszcze dodać do tego kostków lodu. <laughs> Kostków lodu. Oczywiście, że w moim domu znalazł się jakiś debil, który zużył prawie wszystkie kostki i nie wlał nowej wody. Dobra, kilka jest. Więc to będzie taki orzeźwiający napój. Kocham! Dodamy jeszcze jedną. Albo że jak ona pięknie wygląda. Zobaczycie ją od góry za chwilę. Oczywiście, że moja lemoniada jest najlepsza i tylko ja ją w domu robię. Bo to wcale nie tak, że nikomu się nie chce. Wygląda jak poezja i teraz trzeba to wymieszać. I jeszcze mi się mrożą kostki lodu, więc będzie jeszcze więcej kostek lodu. Ale Boże, wygląda tak idealnie. Teraz szefowa musi zrobić test. O, jest lepsza niż wczoraj. Wsadziłam sobie do szklaneczki jeden plasterek i co, nalewamy. O Jezus Maria, co się stało właśnie, widzieliście to? To się zbuntowało. Jak to pięknie wygląda. A przez cały ten czas stała tu moja kanapka z nutellą, ale jest naprawdę, nie jest ani trochę mokra. Wierzcie mi na słowo. I biorę moją lemoniadkę. Rurki już w domu nie mam, więc muszę się pocieszyć po prostu ładnym wizażem. Idę sobie odpocząć i zjeść i później dam wam znać z tymi lokami. Nie wiem, gdzie jest. Jest godzinę później od ostatniego nagrania i zdjęłam wałki, ale efekt był słaby, więc je znowu założyłam. I robię sobie popcorn. Tu się już mi grzeje patelnia, bo ja nie mam mikrofali. I tutaj on jest dosłownie cały w maśle, ale ja takiego lubię, więc jest fajnie. Strzelają pierwsze ziarenka! Ja sobie jem jogurt. Przed chwilą była mocna strzelanina, patrzcie. No już się chyba dobrze nagrzała. Co chwilę go mieszam, żeby się nie spalił, ale pachnie już takim kinem. Ja ogólnie nie jestem popcornożercem, ale miałam ochotę dzisiaj i akurat miałam o tyle szczęścia, że w domu był. Nie mogę otworzyć jogurtu. <laughs> Zdjęłam pokrywkę, bo już bardzo mało strzela, ale przed chwilą tak mi wleciało do buzi centralnie. A nie, to mnie atakuje. A już do tego nie podejdę, bo to mnie oparzy przecież.
Nie strzelaj tu z lewu. O, pięknie. Ściągnęłam wałki, efekt jest taki. Przed chwilą był lepszy, ale teraz trzeba pokroić arbuza. Mam dosłownie 10 minut, żeby go pokroić i zjeść, bo muszę wyjść po Majeczkę, bo idę z nią na dwór, wpadajcie na jej kanał. Czy pan YouTube mnie zbanuje, jak pokażę ostrze? O nie, źle pokroiłam. Nie mogę go wyciągnąć. Przepraszam, panie YouTubie. Naprawdę. Ja przecież go nie zabijam, on sam chciał. Kurde. Olek, pomóż mi pokroić arbuza! Pomóż mi pokroić arbuza! Ja tego nie pokroię. O nie, tylko z niego cioczek pociekł. Mój kochany braciszek mi pokroił. Patrzcie. Pięknie, tylko trzeba dokroić na dole. Ja nie mogłam w ogóle wyciągnąć tego noża. Witajcie po 5 godzinach od nagrania ostatniego kawałka tego filmu. Wróciłam z galerii, bo byłam z tatą na spotkaniu i byłam w galerii i wydałam 30 zł. I kupiłam sobie taki kubeczek w Pepco, ale on nie miał rurki, bo był już jakby przez to był na przecenie, bo jakby był nie w komplecie i musiałam dokupić rureczki i kupiłam zestaw takich szklanych, tych wielorazowych. I już sobie zrobiłam pierwszy napój. Dobry. I ja od długiego czasu chciałam taki, tylko przezroczysty, ale nigdzie nie było. I jeszcze ten był na promocji, no szkoda nie wziąć. I poszłam do Heba, miałam kupić maskę do włosów, bo mi się kończy, ale nie było mojej, więc wzięłam wcierkę do włosów. Nie pokażę wam jej, bo jest w łazience już. Ta jeżynowa na porost. I teraz idę do Żabki, bo mnie brat poprosił, ale miałam iść na działkę do mamy, ale stwierdziłam, że już mi się nie chce, bo właśnie chyba zaczyna kropić. A do Żabki mam dosłownie 100 metrów i jeszcze jak wezmę klucze do bramy, to nie muszę nawet moknąć, bo idę cały czas pod daszkiem. A ja nie mam kluczy do bramy, więc poproszę brata, bo w końcu to dla niego idę. Dobra, wydałam dużo, ale jestem taka szczęśliwa po tym, jak byłam w tej galerii. Przepraszam, bo dzisiaj jest chyba mój dzień na to, żeby chodzić po galerii, bo top z kropa, w sensie to nie jest krop, to jest bluzka obcisła, jest na promocji z chyba 60 czy 70 zł na 30 i to jest mój dzień. Choć nie wzięłam jej, ale wezmę ją chyba w czwartek na tym, jak będę ze szkołą, albo poproszę kogoś, żeby mi ją na urodziny kupił. Bo to jest ta taka obcisła, albo czarna, albo zielona i ona ma tu z boku takie ściągacze, jak ta sukienka.
Takie o, wiecie, o co mi chodzi. Dobra, i jestem taka szczęśliwa, ale muszę iść teraz do galerii, bo mnie brat zatłucze. Znaczy nie do galerii, co ja gadam, do Żabki, bo mnie brat zatłucze, ale jestem taka szczęśliwa z tego kubeczka, z tych słomek, bo to wygląda tak aesthetic. Ja sobie zawsze marzyłam, żeby w takim czymś pić matchę, ale ja niestety nie mogę mlecznych napoi, bo nie toleruję laktozy, ale i tak nie mogę mleka. Ja praktycznie nie jem płatków z mlekiem, jem może raz na miesiąc płatki z mlekiem, bo ja nie mogę, bo po prostu raz napiłam się kawy z mlekiem, cappuccino takie zwykłe dla dzieci, taka inka, nie? To poszłam do galerii z koleżanką i cała się obrzygałam. No po prostu mam taką reakcję na mleko i takie mleczne napoje, dlatego, bo kojarzycie Pusheen Girl? Na pewno ktoś kojarzy Pusheen Girl i ona właśnie w takim kubeczku pije matchę, ale matcha jest niestety mlecznym napojem, więc nie mogę jej pić, a nawet w Polsce za bardzo nie jest dostępna matcha, ona mieszka w Irlandii. Ale nawet jakbym chciała pić tu moje ulubione cappuccino caramel latte macchiato, to i tak nie mogę. No, ja piłam dwa razy w życiu cappuccino, <laughs> bo nie mogę po prostu. Bo jak wypiję, jak wiem, że będę jadła coś mlecznego albo piła coś mlecznego, to ja po prostu zostaję w domu, bo wiem, że może się coś stać. Ale się cieszę, bo będę mogła pić chociaż takie soczki, jak teraz mam, albo lemoniadkę. Smakuje bardzo dobrze. Ogólnie update lemoniadki. Skwasiła się truskawką i jest bardzo dobra teraz. I cieszę się, że dodałam tą truskawkę, bo ma taką nutkę dobrą, ale jutro, nie, może już jutro nie będę robić, nie przesadzam, bo 2 dni picia pod rząd lemoniady trochę skwasiło mój organizm i jest mi trochę niedobrze, przyznam. Wczoraj było mi, bo wczoraj wypiłam chyba cztery kubki, a dzisiaj jeden kubeczek wypiłam. Plus spróbowałam tej z truskawką, ale już jej nie ma, bo oczywiście mój brat i mama wypili, ale naprawdę była bardzo dobra, więc polecam dodać sobie truskaweczkę mrożoną, bo jeszcze ona dodała taki fajny posmak. Znaczy dodała trochę zimna, ale Boże. Dobra, gadam już ponad 4:40 gadam na tym klipie, więc idę szybko do sklepu, bo ten film, myślę, że może wyjść z 20 minut, skoro tak szybko leci tu czas, bo cały czas już mam prawie 5 minut. Okej. Jeszcze zostało mi popcornu. Dobra, ja już nie gadam. Idę do Żabki. Dobry.
Tematy, nie?
Wróciłam, dałam bratu te stripsy, kupiłam sobie green tea. I ją teraz sobie przeleję do tego mojego nowego kubeczka. O! Co jest? Stara zakrętka! Ludzie, stara zakrętka jest. Ból, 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 ból. Pięknie. W ogóle bardziej się opłaca brać duże napoje. Bo na przykład mały taki o kosztował 5 zł, a ten kosztował 6. Taniucha. Znaczy, byłam w żabce. O Boże, prawie się zżygałam. Przecież nie piłam nic mlecznego. <laughs> Zastanawiam się, czy jutro iść do szkoły. Ale oczywiście, że nie pójdę, bo ja to ja. Bo po prostu moja klasa na 8 mamy, ale idziemy do kościoła na 2 godziny. I po prostu nie wiem, ale nie chce mi się, ale w czwartek oczywiście pójdę z nimi do galerii, no. Dobra, pewnie ten film będzie miał z 20 minut, przepraszam was za to. Pięknie. Jezus, to wygląda tak pięknie, ja chciałam zawsze tak mieć. Nawet jak nie ma w środku matchy. Bo ja zawsze chciałam, ale mówiłam wam, dlaczego nie mogę. Ja po prostu bardzo się cieszę, że wzięłam ten kubek. Ja go wzięłam przypadkowo, bo ja szłam tylko rozmienić pieniądze. A pani mi powiedziała, że nikt nie płaci gotówką i bym musiała coś kupić, albo ktoś by musiał coś kupić, bo nie może otworzyć kasy sobie taką. I wzięłam go, bo zobaczyłam takie, o, fajny kubeczek na promocji, bo nie ma słomki, wzięłam sobie słomki, ale bardzo się cieszę, Boże. Wiem, że teraz będę gadać o tym, ale ja się bardzo cieszę. Pokażę wam tą wcierkę. Bo miałam wziąć ogólnie maskę i szampon, ale nie było, więc wzięłam wcierkę, bo nie było w ogóle tego zestawu jeżynowego. Chcę zobaczyć, czy ona naprawdę coś zdziała, bo pobudza niby wzrost włosów. I naprawdę mam cały zestaw jeżyny, bo się umówiłyśmy tak z mamą, bo mama ma farbowane włosy, a ja mam przody. I to jest po prostu ta jeżyna jest dla włosów farbowanych. I mówiłam wam chyba już, że kupiłam papiloty, nie? I one naprawdę fajnie mi się sprawdziły na grzywce, bo tutaj... A, no w sumie na filmie też miałam te papiloty. I patrzcie, jak ja sobie zawijałam. Tak.
Ale zwilżałam jeszcze włosy przed, ale lepiej tak od dołu sobie zrobić, bo jak robiłam od góry, to tak jakby to powiedzieć, tak mi się dziwnie odkręcały te włosy. A tutaj jest taki fajny efekt, to się tak fajnie trzyma. Jeszcze sobie rano to spryskałam lakierem, to się tak fajnie trzyma. I mi się podoba, bo nie muszę ciągle ich tak poprawiać, żeby tak leżały. Naprawdę się cieszę. O. Nie wiem, czy było widać na tej kamerze, ale prysnęło mi. Jakby. O, cieszę się, że wzięłam Liptonika. Znaczy niesponsorowane, no da. Kto by takiej małej youtuberce chciał dać reklamę, to by chyba oni bardziej by mnie musieli <laughs> zareklamować. Bo multivitaminę, bo ja miałam tu multivitaminę, to naprawdę by się nieprzyjemnie z tego piło. Znaczy ją wypiłam, a teraz mam Liptona. Dzisiaj myję włoski, więc na moim Instagramie albo jeszcze na shortsach powiem wam, jak mi się sprawdziła odżywka, znaczy wcierka. Mam nadzieję, że będziemy widywali się częściej i dziękuję wam za obejrzenie tego filmu. Bye!